Witajcie, <clears throat> ja jestem Olever, a to jest drugi odcinek z mapy Barbarzyńcy. Dla mnie, jak zwykle, według mojego punktu widzenia nadal jest za głośna muzyka, pomimo tego, że ustawiłem na minimum. Dobra. Wróć do gry. Skończyliśmy na miejscu, gdzie rozdaliśmy sobie itemy i się teraz bohaterowie od siebie odchodzą. O, żeż kurde. To spodziewałem się, że mnie zaatakują te jaszczury. Wysyłacie jaszczury. Musimy się ich jak najszybciej pozbyć. Jakie ty masz? Ty masz zaklęcia. Ważki będą uciążliwe. Pierdzielimy ciebie tutaj. Jezu, on jeszcze je wybił. Dobra. Zostań w miejscu. Ty się zablokowałeś. Musimy ważki. Ważki aż tak nie schodzą. Szkoda. Dobra, orki im szybko pójdą. Zostało ich 12, naprawdę. Walniemy tych, dobra. Dobra. Będą tracić orków mocno. Dobra. Udało się? Okej. Wy zostańcie tutaj. On się bronił. Dobra. Łatwa wygrana będzie.
Dobra. Krasnoludów ubijmy. Dobra. Pipyk. Teraz powinni zostać pokonani. Świetnie. Kolejny ten od Gnola. I on ma Wisdom zaawansowaną. Teraz jest potężniejszy trochę. Musimy w nich zaatakować z pełnej torpedy. Dobra, na razie sobie zbieram na to. A bo on ma jeszcze dwa zamki, co nie? Tak, liczba miast. Mam dwa zamki, on też ma dwa zamki. Bo były cztery zamki, o Jezus. Słabo trochę. Czy tu są jakieś rzeczy, które mogłyby mi pomóc? Ty mi pomożesz. Moc. Cytadela, naprawdę. A, no tak. Niezła bitka to będzie. Czekajcie, bo tutaj mają to. Czym oni tędy wchodzą? Tym. To jest krzywo chyba. Czekajcie, to jest tutaj. Zaznaczyłem sobie palcem. Przesunęło się w prawo, jakie dziwne. Myślę, że to jest bardziej dokładne. Okej, nie byli idealnie w zamku, co ich osłabia w tym momencie. I mają jeszcze dodatkową możliwość ucieczki, co jest dla nich trochę pomocne. Dobra, na tych nie będziemy wydawać teraz. <clears throat> Was wykorzystam w prosty sposób. Okej, roków się już pozbyliśmy. Ale oni są strong, czekajcie, to trzeba tak zrobić. Raz, dwa, trzy, nie. Albo raz, dwa, trzy. Oni nie dotrą do tych, to szczęście takie. Uciekł. Dobra. To nie był aż taki zły ruch, mają tylko 2, 3 T. Dobra. <clears throat> Puf. Puf. <clears throat> Dobra. Skupmy się. Dobra. Szturm. Boże, oni są mocni, nimi wykończymy tych łuczników zaraz. Ile wam zostało? 66, a to został chyba jeden, tak, jeden został. Dobra, weźmiemy ich tak. Ja jestem pewny, że wygramy tą bitwę, moi drodzy. I świetnie. Zostały walone krasnoludy i się ich pozbyliśmy. Wisdom zaawansowany, będziemy mogli poznawać teraz zaklęcia czwartego poziomu, dlatego na nie uzbieramy i postaram się do nich jak najszybciej pójść, nie? Czy to nam może ujawnić sprawę? Nie ujawni nam to sprawy, że to będziemy więcej zarabiać.
Teraz nam to ułatwiło sprawę. Weźmy sobie jaszczury. 13 jaszczurów, taki zapasik. Wiwerny brać? Nie mam pojęcia. Ja chcę zobaczyć sobie ten. Ja się nie znam na tym, ja się nie znam na tym, kurde, którym się tutaj kupuje. Tym się kupuje. Mogę staw hydr kupić, o kurde. Coś, na co ich nie było stać. Jeżeli chodzi o zaklęcie, to się nauczyliśmy tych, co były na pewno. Kurde, tylko gdzie są zaklęcia w tym momencie? Czekajcie, ja muszę się... Takie rzeczy. Wszystkie resursy i wszystkie artefakty. Na razie nie chcę zbierać żadnych artefaktów, ni. Okej, możemy kupić. Ulepszymy sobie szczury. Dobra, pierdzielniemy te wiwerny. Nie widzę przeszkód. Może to nam osłabić morale, ale na pewno się będzie to użyteczne. Czy uda nam się ich pokonać w tej turze? To może być ostateczna bitwa, moi drodzy, bo nie widziałem więcej niebieskich. To byłoby wtedy najszybsza gra, 40 minut, nie? Kurczę, tylko właśnie dostaliśmy teraz mocne straty. Jeśli nam się uda. Cyborgi są... Nie, pff, cyborgi, Boże. Jakie bym chciał, żeby ten dodatek oryginalnie wyszedł zamiast Wrot Żywiołów, Boże. Bo był dodatek... Znaczy, tak, oficjalny dodatek, nie jakiś mod. Jeden tylko stracony. To jest wojna o wszystko. Dawaj. Musimy ich pierdzielnąć. To był dobry ruch. Nie, to był słaby ruch. Weźmy tych. Nie, to też był słaby ruch. My mamy dwa bombowce. Ten jest trochę chyba potężniejszy. Mamy jednego bombowca na odległość. To jest w znaczeniu takim, że po prostu mamy trzech mocnych. A to są takie uzupełniające bombowce. Można sobie to tak nazwać taktycznie. Tego zabijesz teraz. Ty nie wejdziesz teraz, sobie jesteś głupi. Dobra, to się przesuń.
Dobra, ty wlecisz do zamku i zaatakujesz od tyłu. Dobra. Spodziewałem się ataku od tego. Teraz będziecie mi napierdzielać w gryfy. No trudno się mówi. <laughs> Wal w cyklopa. Jezus, nie. Kurde. Puf. Kurde. A idź. Tego. Dobra, to ostatecznie tego jeszcze. To było tyle. That's it? O! Jak miło. 37 dni. Chyba w poprzednim razem było 90. Chyba. Okej, albo 110, nie pamiętam. Moi drodzy, to by było na tyle. O, jaka ranga, jaka ranga. Musimy się nazwać pięknie. Czerwony. Okej, barbarzyńcy, testy kul. Aha, no co na... <laughs> Nie, Maciarus, o Jezus. To była... Lepiej niż na arogancji nam poszło według tego. Olever, mapa świata. Ja nie mam już tego, ja jeszcze nie mam tego zapisu. Kurde, jestem smutny. Nie mam jak wejść na tą mapę. Ale ona naprawdę była fajna. Dziękuję za oglądanie. W jeden dzień, patrzcie, 224 punkty. Patrzcie, a barbarzyńcy, normalny scenariusz to... Dobra, więc to by było na tyle. Gdzie? To byłoby... Tak, to byłoby na tyle w tym odcinku. Do widzenia. Pa, pa, hej!